Zapraszam na test legendarnego motocykla dla prawdziwych mężczyzn. Zapraszam na test Suzuki Bandit tysiąc dwieście pięćdziesiąt S A. O Bandicie nie można powiedzieć, że jest piękny, jednocześnie na pewno nie można powiedzieć o nim, że jest brzydki. Mój egzemplarz z kuframi i tankbagiem wygląda dość poważnie, jednak jego bezpośredni konkurenci z klasy Sport Touring, czyli Honda C B F tysiąc, Yamaha F Z jeden i Triumph Sprint, wypadają moim zdaniem lepiej pod względem designu. Za to Bandit ma z nich wszystkich zdecydowanie najładniejsze zegary. Gdy ktoś popatrzy na dane techniczne Bandita, to może niepotrzebnie go zlekceważyć. E, dziewięćdziesiąt osiem koni? To przecież mało. Nic bardziej mylnego. sto osiem niutonometrów momentu obrotowego, którego większość jest dostępna już od około dwóch i pół tysiąca obrotów na minutę, robi straszną robotę. Bandit zbiera się świetnie na każdym biegu, z każdej prędkości obrotowej. Moc jest z nami od dwóch tysięcy obrotów na minutę aż do samego końca. Bandit rozpędza się bez problemu do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Są to zatem zdecydowanie wystarczające osiągi do uprawiania tak zwanej trypkiej turystyki. Bandit przy czterech tysiącach obrotów na minutę na szóstym biegu jedzie z prędkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Najniższe spalanie, jakie udało mi się osiągnąć w trasie przy spokojnej ekojeździe z prędkościami sto do stu dziesięciu kilometrów na godzinę, wynosi cztery i pół litra na sto kilometrów. Najczęściej jednak przy normalnej jeździe w trasie z prędkościami sto do stu dwudziestu kilometrów na godzinę Bandit spala około pięć do pięć przecinek dwa litra na sto kilometrów. W mieście zazwyczaj jest to pięć i pół do sześciu litrów na sto kilometrów. Uważam, że Bandit jest dość ekonomiczny jak na to, co oferuje.
Taking this present like a game. Too many people out there to blame, and I've been feeling pain, so I will break away. Telling us how to live their way, but some of us know that it's a play with all the lies around us keeping us good.
Skrzynia biegów w Bandicie pracuje tak jak powinna. Biegi wchodzą dość twardo i bardzo pewnie. Zawieszenie to kompromis pomiędzy sportem a turystyką. Bandit dzięki swojej dużej masie prowadzi się bardzo pewnie nawet przy bardzo wysokich prędkościach. Nie ma mowy o shimmy albo jakiejkolwiek nerwowości. Hamulce, jak to w typowym Suzuki, może nie są złe, ale mogłyby być lepsze. System A B S działa tak jak powinien, pozwala na bardzo dużo, włączając się dopiero, gdy jest to naprawdę niezbędne. Bandit jest najwygodniejszym motocyklem, jakim miałem okazję jeździć do tej pory. Akcesoryjne siedzenie, bardzo delikatnie pochylona pozycja, nie skupiająca całej naszej masy na tyłku i zadowalający kąt ugięcia nóg robią fenomenalną robotę. Wracając do domu po przejechaniu siedemset pięćdziesiąt kilometrów nie czuję się źle, zazwyczaj nie odczuwam żadnego większego dyskomfortu. Niestety, seryjna owiewka w Bandicie nie chroni zbyt dobrze przed wiatrem i do dalszych podróży polecam wyposażyć swojego bandziora w turystyczną szybę. Trzeba również mieć na uwadze to, że Bandit gotowy do jazdy waży dwieście osiemdziesiąt kilogramów. Jeśli więc wjedziemy w jakąś grząską drogę, przepychanie bandziora albo cofanie nie będzie łatwym zadaniem. Należy również dodać, że Bandit to pancerna i bezawaryjna maszyna. Przejechałem nim już naprawdę spory kawałek świata. Mój egzemplarz ma przejechane ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów i nie zauważyłem żadnego ubytku oleju między wymianami. Wystarczy zadbać o regularny serwis zgodnie z zaleceniami fabryki, a Bandit odwdzięczy się zawsze dowożąc nas do celu. Trzeba również regularnie kontrolować napięcie łańcucha oraz stan tylnej opony, gdyż przepotężny moment obrotowy, dostępny już od najniższych prędkości obrotowych, rozprawia się z tymi elementami dość szybko i brutalnie. Bandit jest typowym motocyklem szosowo-turystycznym. Jest bezawaryjny, ciężki, wygodny, ma bardzo elastyczny silnik. Dla mnie, czyli dla motocyklisty, który jeździ w dalekie jednodniowe trasy, liczące niejednokrotnie blisko osiemset kilometrów, jest to motocykl idealny. Po dwóch sezonach spędzonych z Banditem nie znudził mi się on ani trochę i za każdym razem w trakcie kolejnych podróży sprawia mi ogromną frajdę. Stojąc przy nim i podsumowując ten test, nasuwa mi się na myśl, że takich motocykli już nie będzie. Proszę Was, szanujcie swoje bandity, dbajcie o te legendarne maszyny, których przez normy emisji spalin już się nie produkuje.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.